Kupujemy 4K osób, 4000 osób i wyjaśniam.
Do tego masz i nikłe. I tą.
Nie umiem używać. 100 osób brakuje? Panie, muszę ciszyć. Cześć kochani, słuchajcie, dobry wieczór, wyjaśniam, o co chodzi. Dlaczego nie szanujesz mojego zdania?
Na dziesiąteczkę.
Dlaczego nie szanujesz mojej wypowiedzi i zdania?
Nikola, ciszej!
Jestem już cichutko.
Nie odzywaj się, okej?
No właśnie. Słuchajcie, ktoś dobijał się do nas w rolety z tamtej strony. No i po prostu musiałem zareagować. Wyłączyłem streama, musiałem sprawdzić, o co chodzi. No, macie na Instagramie moją wypowiedź, moją tą rolkę. No. Co wy tyfy? Widzowie, no. Dlaczego biedna? No. Nic już nie mówię, masz piosenkę. Pójdź Nikola. Kiedy se zęby ogarnąć, a?
No to ja poczekam na ciebie.
Włącz muzykę. Włącz muzykę, no. Chcieli wypowiedzi, to dobra, no niech muzyki słuchają widzowie, no. Nie wiem, czy wypowiadać się, czy gadać.
Oj, kurka, on nam, że ja wchodzić.
Muzyki słucha! Już nie mówię, już nieważne. Chciałem powiedzieć.